Witam serdecznie dzisiaj w niedzielę. Dzisiaj będziemy się troszkę uczyć tutaj. Kaspi się wygłupia, ale pouczymy się tutaj, prawda? Dzisiaj trochę jakichś zajęć porobimy, prawda? Nie? Dobra, pójść mamy. No. Kaspi chętny do nauki, bez marudzenia, usiadł przy stole. Moi drodzy, Kaspi bardzo chętny, więc dajemy dzisiaj, nie? Kaspi? Niedzielne zajęcia? Tak? Ja? Ja oder nein? Ja? A? Teraz będziemy ćwiczyć literkę A. To jest taki Schreibpilot, nie wiem, czy to widać. I są takie wyżłobione e, literki. No i Kaspi sobie tu będzie pisał. Nie? Nie wygłupiaj się. Dobra, no to patrzcie, jak to będziemy działać. Jest A. Patrz. Tu jest A. Literka A. Zobacz. A. A. No. A. Kaspi, no. A. Dzwony z kościoła, wiesz. Patrz. A. Robimy A. Tu jest A. Tu. Arbeiten. A. Nie, tu. Kaspi, tu. A. A. A.
A.
A. A. Tu. A. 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 A.
Czekaj, powolutku. A, powoli. Teraz spróbuj sam.
A. A.
A, brawo. A. Tu A. Tu. Nie, zostaw. Tu A. A. Patrz. Najpierw tu. Najpierw kółeczko. I tu. A. Brawo. A. Tu. Najpierw kółeczko. Tu. A. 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 Teraz tu. No, pisz. A. Brawo. A. Tu. A. No, pisz A. Teraz, Kaspi, nie wysuwaj się. Teraz będziemy robić takie oto zadania. Połączyć literkę z danym słowem. I tu tak samo, tylko że jest całe słowo. Prawda?
H. No.
Das ist Mama, genau. Das ist Mama. Wo ist Lama? La, sag mal, Lama. Lama. Wo?
T.
Brawo. Limo.
I B I B
Limo. Brawo. O, Oma. Oma. Male.
M
Male. Brawo.
Emma
E.
Ole.
E. O.
Brawo. Super. Und da tutaj musisz zrobić, połączyć A wie Ananas.
A.
A wie Ananas. Brawo. E wie Esel.
E.
Esel. I wie Igel. Igel.
D.
Igel. Genau. O wie Oma.
U. B.
Oma. U wie Ua. Ua.
Wa.
Ua. M wie Mama.
Mm.
Mama.
Mama.
L wie Löwe. Brawo. Super. Czaka.
Mm.
Eins. Patrz, liczymy. Eins, eins, zwei, drei.
Mm. I.
Welche? Które? Eins, zwei, drei. Wo ist die drei?
T.
No to zakreśl ją. Tu kółeczko. Ok. Eins, zwei, drei, vier, fünf.
I. T.
Brawo. Eins, eins, genau.
I. Mm.
Eins, zwei, drei, vier.
I. T.
Wo ist die vier? Super.
B B B B B B.
Und eins, zwei.
An. Sa.
Ne, zwei.
Hmm.
Zwei.
Sai.
Brawo! Czaka! Kuch! Super. Teraz zasłużyłeś na twoją knitę. Kaspi się trochę wygłupia. E, wczoraj albo przedwczoraj natrafiłam na taką, e, mówią Zauberknete, czyli taka plastelina. E, zobaczymy, co z tego jest. Taka magiczna, nie wiem. Ale kupiliśmy to w Kiku. Ona kosztowała ile? trzy euro. I zobaczymy, co to jest, bo Kasper bardzo lubi e, plasteliny e, wszelkiej maści.
Ha ha
To jest tak jak z klockami u niego. I zobaczymy, co to jest, prawda? Kaspi,
ha.
patrz, patrz tu. Auf, auf.
Up.
Dobrze, otwieramy, tak? Ja?
T.
No to otworzymy i zobaczymy, co to właściwie jest. Patrz, to trzeba odkleić, to nam niepotrzebne w ogóle. Są informacje do... no. I tu mamy tą e, plastelinę w woreczku. Aha.
To jest w takim woreczku i on się przechowuje w tym pudełku potem. No zobaczymy. Trzeba to tylko otworzyć. Mhm. Jest tako trochę, że ma konsystencję żelową, moi drodzy. Nie wiem, czy to będzie widać. I jest to um, nasycone brokatem, więc już e, te sensoryczne rzeczy tu się znajdują. I jest bardzo lepka, powiem. To nie jest typu slime, ale coś w tym jest. Jest bezzapachowa. To już jest duży plus, bo yy, kiedyś kupiłam taką, chciałam taką Wolkenknete z takiego styropianu albo z czegoś takiego. No i po prostu ona była taka śmierdząca, powiem. Dalej ją mamy, ale ona już nie spełnia swoich takich funkcji. I nie wiem, co z tym dalej będzie. Czy Kacper będzie się jeszcze tym bawić, yy, bo jak idę na terapię z Kacprem, to widzę, co tam yy, pani logopeda ma, jakie tam pomocy. I czasami niekiedy y, łapię się właśnie y, na takich rzeczach, że akurat Kacprowi się dana rzecz podoba i widzę, że mu się to podoba, to wtedy to kupuję. To jest bardzo podobne, bo y, pomocne, bo y, kiedyś miałam właśnie problem z kupnem zabawek dla autysty i nigdy nie miałam pomysłu na to, co mu się podoba, gdzie mógłby to wypróbować albo coś takiego i potem pieniądze wyrzucone były w błoto. I to było dla mnie bardzo, bardzo problematyczne. A dzięki temu, że teraz jestem na terapii logopedycznej z nim razem, to mogę zobaczyć, co mu się tak naprawdę podoba i co go kręci w tym momencie. I podobne rzeczy mogę sobie kupić. Wiadomo, nie takie drogie jak pani logopeda, ale coś podobnego ewentualnie zawsze mogę zapewnić mu, gdzie da mu to jakiś rozwój, prawda? No bo jednak e, jakieś tam pieniążki Kacper dostaje i y, jednak na ten rozwój trzeba inwestować, żeby jemu i nam w przyszłości było lepiej. I tu się właśnie o to rozchodzi, żeby dziecko było jak najwięcej wspomagane. Obojętnie w jaki sposób, bo wiadomo, y, tutaj z terapiami to też ostatnio jest y, w Niemczech na bakier. Terapeutów brakuje, a trzeba sobie samemu też w domu radzić. Kiedy jest właśnie na to czas, no to w weekend. No i Kaspi, musisz próbować. Zobacz. Klebrig, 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 ja? Patrzcie.
I co daje właśnie jemu te sensoryczne takie wrażenia? To jest lepsze niż slime moim zdaniem, bo nie jest taki, e, że to się nie gdzieś tam na podłogę nie poleci i nie, po, nie poklei podłogi. To jest akurat o tyle dobre, widzicie, idzie łatwo odczepić od ręki. Pokaż rączkę. Idzie łatwo bardzo odczepić od ręki, więc nawet gdyby, to idzie to fajnie pozbierać. Zobaczcie. No i znowu przykleja się do, do tej danej masy. Się tak fajnie ciągnie. Kacper wymyślił sobie tutaj taką nić. No już go to bardzo uspokaja w tym momencie i to właśnie tak wygląda. Musiałam zrobić zdjęcie, bo to bardzo ciekawe jest. Tu Kaspi, tu przykleimy. Się tak tym obwiązać. <laughs> I takie nitki jakby powstają, patrzcie. Fajna rzecz. To łatwo idzie przykleić. Podoba ci się? No dobra. No, Kaspi. Patrzcie, jakie to jest fajne. O, idzie tak właśnie podzielić sobie, jak się chce. I no trzeba patrzeć, żeby to już za szybko nie wyschło. A jak się to powoli rozciąga, to się właśnie w ten sposób rozciąga całe. Jest dużo lepsze niż slime, moim zdaniem. Łatwiej idzie to zebrać. No się tak układa w formy różne. Aż do takich nici pojedynczych. Jak to Kaspi teraz robi, jak widzicie tam. Fajna rzecz. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Może troszkę przybliżymy. Kaspi jest bardzo skoncentrowany. Patrzcie na jego twarz. Jest mega skoncentrowany.
Kacpra bardzo zmotywowało to, że właśnie ta plastelina na niego czekała i bardzo chętnie zrobił te zadania. I patrzcie, teraz ma swoją nagrodę. Także z autystykiem warto pracować na wzmocnieniach. Nie muszą to być w każdym razie słodycze, mogą być to rzeczy. I właśnie rzeczy, które są, które lubi, które są później ciężko dostępne, nie na co dzień yy, dostępne, ponieważ jak wiadomo, dziecku się każdemu nudzi. I to jest akurat o tyle motywujące, że może to wtedy dostać, kiedy yy, właśnie pracuje. Także, o, patrzcie, to się tak fajnie gniecie. Na Z.
G.
Was ist das? I, Ja, K.
I. D.
Brawo. E, mam nadzieję, że Wam się e, dzisiejsze zajęcia jako tako podobały. E, mam nadzieję, że jakoś to tak e, wyszło. Także to był przykład e, takiej krótkiej pracy, przynajmniej e, chwilowo, no bo wiadomo, dziecka nie należy przemęczać. E, trzeba się również na inne aspekty e, tutaj nastawić, żeby, żeby to jakoś tu wyglądało. Także zachęcamy do dalszego oglądania. Na pewno kolejne zajęcia postaramy się zrobić e, tudzież za tydzień, chociaż są święta, ale my będziemy spędzać je tutaj, albo może będzie jakaś wycieczka, e, może gdzieś się pojedzie, nie wiem, po prostu będziemy myśleć nad tym. Także jeśli Wam się podobało, e, także subskrybujcie, polecajcie. Także do następnego, cześć.